Hej, to Floni i wiem, bardzo dawno nie nagrywałam vlogmasa, ale dzisiaj nareszcie, nareszcie, w ogóle Was za to bardzo przepraszam, że nie nagrywałam vlogmasa, ale nie mogłam. I naprawdę, no. I nareszcie mamy z nami moje dwa kalendarze, których nie miałam w początku. I przepraszam, że jestem zmęczona, ale jest godzina 21, a ja dopiero nagrywam vlogmasa. Tak. Uff, już prawie 22 nawet. Dobra, mamy tutaj kalendarz adwentowy z krówkami. W sensie wy to zobaczycie o 22 albo o 21 ileś. Kalendarz z krówkami. Niestety do dziesiątki otworzyłam, więc otworzymy dzisiaj trzy. A tutaj otworzona jest tylko jedynka. I w ogóle nie uwierzycie, co zrobił mój brat. Ten vlogmas będzie tylko z otworzenia, ale wiecie, co mój brat zrobił? On sobie postanowił, że sobie otworzy okienka. Ja nawet nie mogę mleka, żeby nie było, że to na mnie. I sobie wziął kinderka, na przykład z 24. I 13 dzisiaj została otworzona. I w ogóle wszystkie okienka typu 22 zostały jakby otworzone, jakby... Ja Was, widzowie, przepraszam. I dzisiaj chyba zaczniemy właśnie od tego kalendarza, ale za to chociaż dziewiątki nie otworzyłam. A nie, jest otworzona. No to super, no to dziś nie otwieramy nic, no. Jeszcze tutaj sobie rozejrzę się. Przepraszam Was, widzowie, no wiecie, co jest. Niestety dzisiaj nie otworzymy tego kalendarza. I zaczniemy teraz sobie od mojego ulubionego, znaczy dla mnie, bo ja mam tylko dwa moje, czyli z krówkami. Mamy tutaj krówki. I to są krówki wegańskie, bezmleczne, o których Wam mówiłam w szumie w pierwszym vlogmasku, a więc mam nadzieję, że, przepraszam, staram się pobudzić, mam nadzieję, że będzie to fajnie, żeby nie była taka mgiełka. Jezus, mękana. I tutaj w ogóle jest tak, że to nie jest, tylko jest to po kolei. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 10 i tutaj dziesiątki jeszcze nie otworzyłam, więc zaczynam. A jednak, przepraszam Was, moi drodzy, ale od jedenastki. Mamy tutaj, już Wam pokazuję. Mamy tutaj krówkę kakaową. Moją ulubioną krówką jest toffee, ale kakaową też bardzo lubię. O Jezus, nie wyciągnę jej. Nie ma bata, że to wyciągnę jakby. O. O nie, rozerwałam. Nie widzę, nie widzę, nie widziałam. Przepraszam, mamy tutaj taką oto króweczkę i zaraz Wam zrobię takie podsumowanie, co było w tym kalendarzu przez te trzy okienka. Mamy trochę zaległych, co prawda, ale mniejsza o to. W ogóle dałam myszy i to jej reakcja była dość fajna i mam nadzieję, że się jej podoba, bo tam był kalendarz Hobby Horse.
I po prostu mam nadzieję, że jej się podoba. Mysza, możesz skomentować pod tym odcinkiem i napisać, czy Ci się podobał. Teraz mamy tutaj... W ogóle, <laughs> przepraszam, zapomniałam powiedzieć co tego. Mamy moją krówkę Tofifi. I teraz trzecie okienko i już to widzę. O Jezus, czemu ja nie do was? Już to widzę. Ja tutaj sobie troszeczkę naderwę, wiecie? Żebym to otworzyła, ale tak to... Tutaj mamy hop. Moje paznokcie może się nadawają do otwierania. Moją ulubioną krówkę Tofifi. Dobrze, podsumowanie tego kalendarza to mamy krówkę kokosową, kakaową i Tofifi. Teraz zaczniemy sobie, robimy sobie herbaciany ten kalendarz. Jeżeli dzisiaj 13, to mamy tutaj aż 12 okienek do otworzenia. W ogóle no tak to wygląda z tyłu. Nie zaglądałam, na jakie mogą być herbaty, żeby nie było. Jedynka jest otworzona, w sensie ja pamiętam, że to była miętowa herbatka. I teraz pudełeczko dwójeczka. Dwójeczkę mamy tutaj, oto proszę Państwa, takie pudełeczko. I my tutaj mamy... Nie wiem szczerze, jaka to była herbata. Moja ulubiona zimowa. Podzieliłabym wam się tym zapachem, ale no nie mogę. Tego akurat, przepraszam, ale no będę jakoś o tak, o. Jedynkę od razu otworzę, to była miętowa herbata, przecież już się bałam, bo to było 22. I w ogóle jedynkę otworzymy, bo jej nie wyciągnęłam ostatnio, więc ja wam tylko pokażę. W jedynce była, z tego co pamiętam, naprawdę herbata miętowa, a ja złej pamięci jakoś nie mam. Nie, to nie miętowa. Ej, nie wiem. Tak przynajmniej mi się wydawało. Ja nie pamiętam. Może za rok zrobię w ogóle z tego taki kalendarz smaczkowy dla konia. Albo dla mojego kota ze smaczkami różnymi. Bo za rok postaram się trochę więcej kalendarzy. I większość sama będę robiła. Tutaj mamy o takie. Ej, tu mamy chyba zimową. Nie wiem, to tak wyglądają na razie te woreczki. Będziemy mieli dużo herbaty. Teraz tutaj szukamy czwóreczki. Jeśli widzicie czwóreczkę, to dajcie znać. Tak, będą odblokowane kalendarze. Wiem, że myślę teraz tego. Czwóreczka, w ogóle czwórka to mój numer w dzienniku i musi być moja, no nie mówię, Picky Can. Nie wiem, co to. Tutaj... Przepraszam was, widzowie, ale ja nie jestem w stanie rozwinąć, bo tu nie pisze, jakie to są herbaty. Mam wrażenie w ogóle, że wszystkie są zimowe o innych aromatach. Więc Nie umiem wam powiedzieć. Tutaj mamy herbatciuczkę. Herbatka, herbatka. W ogóle to jest Christmas Day 25. I tutaj teraz musimy znaleźć piątkę. Piąteczkę. I ja nie widzę piątki. O, tu jest coś piątka. Więc ten filmik będzie tylko z otwierania kalendarzy. No bo wiecie, jak to jest. Nie chcę też tutaj wam go robić za długiego, a też jak mam dużo do nadrobienia. Więc po prostu teraz mam szósteczkę. 6 grudnia to były Mikołajki i musi być coś fajnego. Musi... Pierwsze okienko. Moim zdaniem pierwsze okienko. Czwarte, bo to mój numer w dzienniku. Szóste, bo Mikołajki. 12, bo połowa grudnia. I 24, bo wiadomo. O, to jest jakby malinowa, to już czuć. Odkładam sobie, bo za rok z tego zrobię jakiś inny kalendarz, wiecie? 6. Tutaj mamy siódemeczkę. Siódemeczka. Tu jest zielona. I to jest normalna, moi drodzy, miętowa. I to już czuć bardzo. Siódemeczka. I teraz mamy tutaj ósemeczkę. Wiecie, nie chcę was też super zanudzać herbatami, więc jeszcze trochę otworzę i wiecie. Dobra, to ja może, aby nie było, nie wiem jaka to herbata, otworzę tak z do 11, do 12 i wam pokażę, żeby wam nie zanudzać tego, no bo wiecie, nie chcecie mieć takiego nudnego odcinka. No dobra, no to zaraz się widzimy. A ja już otworzyłam, zaraz wam pokażę. Została mi trzynasteczka, którą już sobie wyciągniemy. I dwunastka. Dwunastka jest, o tutaj, mamy tutaj dwunasteczkę. W ogóle mam nadzieję, teraz otwieramy dwunastkę, żeby nie było. Mam nadzieję, że dwunastka powinna być fajna, no bo to połowa kalendarza. W ogóle jak to szybko mija, jest już 13 grudnia, kumacie? Zostało 11 dni do świąt. Jakby ja nie wiem, jak to szybko mija. Mamy tutaj... Przepraszam, ale ja nie mam tutaj nigdzie napisów. Ja tylko English ty piszę i nie jestem w stanie wam stwierdzić, jaka to herbata. Ej, ta szczerze trochę słabsza. Tu ma kwiaty i to widać. Wyostrzę wam. Poczekajcie, wyostrzę wam. Nie wiem teraz tego, ale tu ma takie kwiaty żółte. Ale trochę, no, słabszym zapachu niż inne były. Aby było, to wam tutaj podsumuję dzisiejszy dzień, bo te wszystkie pozostałe się nie liczą. I to by było dzisiaj na tyle z krówek.
Co ty myślicie, że dosyć odcinka? Jeszcze nie, jeszcze zostańcie ze mną, tak. Jeszcze został koci kalendarz. Teraz tutaj mamy, tak. Pytanie tylko, pamiętacie, czy 10 był vlogmas? Chyba nie. Najpierw zobaczymy w ogóle, czy dziewiątka, bo jeśli dziewiątka jest otwarta... Nie, no to nie mieliśmy 9 vlogmasu. Jezus, to tyle, no to was przepraszam, ja naprawdę nie mogłam. I ogłaszam, że możliwe, że nie będzie jak zwykle smaczki, tutaj nie będę robić wielkiego wow. A więc odkładam i potem dodam kotu. Ale ja bardzo przepraszam, bo ja naprawdę nie wiedziałam. Jakby, przepraszam też, że jestem teraz tyłem, ale że ja tyle to robiłam. Tutaj mamy trzynasteczkę i to też są smaczki. Przepraszam, że dużo nie otwieram, ale teraz jakby tego nie ma sensu. I tutaj widzę dwunastka, połowa kalendarza zawsze musi być. Zawsze musi być. Ale wezmę wam tę trzynastkę, żeby nie było. Dwunasteczkę otworzymy. Jedenastkę chyba, nie wiem. Dziesiątka, nie wiem czy była. Dziesiątki nie było, nie było, bo jeszcze że dziewiątki. To zrobimy sobie dziewiątkę. I w dziewiątce jest parę smaczulków. I taka piłeczka do zabawy, do zgniatania. Mój kot podskakuje do piłek i mu się na pewno to bardzo spodoba. I tutaj mamy dwunasteczkę. Ona jest taka dziwnie tutaj zapakowana, bo jest gruba w porównaniu do innych. W sensie nie oceniajcie. I chyba tutaj będzie kolejna zabawka, z tego co widzę. O, mamy tutaj kolejną zabawkę. Wiecie co, ja wam tu otworzę, żeby... Nie będę taka. Nie będę taka, wiecie. Otworzę wam. Otworzę wam. <laughs> Jezus, niestety, że wiecie, żeby wszystkie smaczulki, bo on nie może dostawać wszystkich smaczków naraz. Po prostu nie może. Dziesiątkę damy już tutaj, bo ja nie pamiętam. Jeśli źle dałam rzeczy, to przepraszam, ale jakby już wiecie. Jeszcze nam została jedenastka, nie? Jedenasteczka. Znowu przepraszam, że jestem tyłem. Nie ma chyba jedenastki. Jeśli nie ma, to bardzo przepraszam, ale pewnie ją Rico wziął, czy coś. Rico ją musiał wziąć gdzieś. No, niestety nie mam dla was jedenastki. To było na tyle dzisiejszego odcinka, ale jeszcze wam tutaj wszystko pokażę i podsumuję, bo tego się uzbierało trochę. Nie chcę też, wiecie, wam pokazać bałaganu. Ale to wszystko to są herbaty, zaległych kalendarzy. A więc zostawcie suba i lajka na tym kanale i jutro będzie kolejny vlogmas i mam nadzieję, że mi się go uda nagrać. A ja was żegnam. Pa!